Hej, Piran, witam Was w kolejnym, moim zdaniem bardzo, ale to bardzo ciekawym odcinku, bo nie tylko przyglądamy się fajnej zabawce, którą dostałem od sklepu BangGood.com, ale również przyglądamy się temu, jak wygląda rozwój pewnego nowego segmentu <laughs> rynku, na to wygląda. Kamery termowizyjne, bardzo ciekawa, ale też bardzo, ale to bardzo droga zabawka. Jeśli kiedykolwiek marzyliście o takim urządzeniu, to wiecie, że za porządną markową kamerę, typu jakiś FLIR albo coś w tym stylu, no trzeba zapłacić grube tysiące złotych, nawet za używkę. Tutaj mamy urządzenie wielokrotnie tańsze, które w chwili, gdy dostawałem je od Banggood, kosztowało około 100 dolarów. Teraz z tego co widzę kosztuje 733,50. No, czy jest to cena, którą bym <laughs> bezpośrednio zapłacił za takie urządzenie? Wydaje mi się, że nie, ale mamy tutaj bardzo ciekawy case study, bo od momentu, w którym dostałem to urządzenie, ta sama firma wypuściła już coś dużo bardziej zaawansowanego w podobnej cenie. I myślę, że samo to jest bardzo, ale to bardzo ciekawe. Więc tak, od początku jest to kamera, pozwólcie, że przeczytam, firmy Daniu. Mam tutaj na laptopie otwarte wszystkie informacje i jeśli chodzi o sam pomiar cieplny, mamy tutaj siatkę 24 na 32 piksele. Dlaczego to jest ważne, o tym zaraz. W każdym razie od dłuższego czasu obserwuję już sobie na Banggood kolejne wychodzące tego typu urządzenia. Jest to jedna z kamer, które właśnie są wypuszczone przez tą firmę Daniu. Na Banggood oczywiście znajdziemy w tym momencie również tańsze kamery i mam wrażenie, że od mniej więcej roku zaczęły się pojawiać i też od tego czasu zacząłem kminić, czy sobie właśnie następnym razem, gdy Banggood się odezwie, czegoś takiego nie sprawić do testów i no, jak widzicie, mam jeden z modeli. Tak jak wspomniałem, są jeszcze tańsze, na przykład za 240 zł mniej więcej, a 250, te ceny oczywiście się wahają. Możemy kupić sobie urządzenie, które ma rozdzielczość jakby pomiarową 8 na 8, no ale jak wiadomo, im więcej, tym lepiej. Pojawiły się też trochę droższe opcje, no i najciekawsza rzecz, teraz widzę, że za podobną cenę co to urządzenie, ta sama firma wypuściła dużo bardziej zaawansowany model, który dodatkowo ma jeszcze kamerę w paśmie widzialnym, czyli możemy sobie jakby nałożyć jeden obraz na drugi, który ma już ten pomiar W siatce, jeśli dobrze rozumiem, 32 na 32, czyli jak widzimy, jest to urządzenie, które gdzieś tam tej firmie Daniu pozwoliło opracować jakby technologię i mam wrażenie, że na podstawie tego urządzenia zbudowali coś lepszego. Bardzo, ale to bardzo ciekawe zjawisko, <laughs> bo wcześniej się z czymś takim nie spotkałem. No, jak widzicie, praktycznie tutaj obudowa nawet wygląda, jakby to był jakiś prototyp zrobiony przez kogoś, kto <laughs> raczej zrobił to w jakimś hackerspace albo fablabie, a nie w fabryce. No dobra, przyjrzyjmy się samemu urządzeniu. Przede wszystkim przychodzi do nas w <laughs> pudełku i jest zabezpieczony tylko i wyłącznie folią. Jak widzicie, nie ma żadnej instrukcji obsługi, nie ma też instrukcji obsługi, z tego co widziałem, do ściągnięcia nigdzie, ani na stronie producenta, ani na samym BangGood, ale no cóż, dotarłem do jakiejś paczki z różnymi plikami, która między innymi daje nam też schematy i różne informacje na temat samego sensora, który tutaj jest zainstalowany i ponownie mam wrażenie, że jest to bardziej jakiś prototyp, który ktoś sklecił, wyprodukował w ilości, wiecie, kilkuset egzemplarzy, wrzucił na rynek, w ten sposób odzyskał pewne zainwestowane pieniądze. Mam wrażenie, że dzięki temu byli w stanie nie tylko sprawdzić, czy rynek jakby potrzebuje tego typu tanich <laughs> kamer termowizyjnych, ale również w pewien sposób może zbudować sobie kapitał do stworzenia linii produkcyjnej dużo bardziej zaawansowanych urządzeń. Nadal wydaje mi się, że osoby, które będą <laughs> gdzieś tam profesjonalnie korzystały z tego typu urządzeń, raczej zainwestują w coś porządnego. Oczywiście tutaj wiodącą marką kamer termowizyjnych jest FLIR, no ale tego typu tanie urządzenia, mam wrażenie, coraz częściej będą wpadały w łapki osób takich jak ja i wy zapewne, czyli majsterkowiczów, którzy gdzieś tam od czasu do czasu takiej kamery będą potrzebowali. Więc całą kamerę włączamy, przytrzymując długo środkowy przycisk. Jak widzicie, nie wiem, czy zdążyliście zauważyć, firmware jest tutaj w wersji 0.0. Sprawdziłem, czy jest opcja wgrania nowego firmware'u. Podobno taki istnieje. Niestety nie znalazłem tego i jeśli porównamy sobie to, jak wygląda chociażby teraz ekran, a jak wygląda ekran, który jest na jakichś screenshotach. Ten ekran jest w całkiem fajnej rozdzielczości. No i w tym momencie kamerka jest w trybie auto, czyli w tym momencie jakby Ta skala kolorów, którą widzimy, dopasowuje się, żeby pokazać niejako kontrast między tą najcieplejszą i najzimniejszą częścią w kadrze. Jak widzicie, jest to całkiem responsywne, całkiem fajnie to działa i mimo że mamy tutaj pomiar tych 24 na 32 piksele, to naprawdę nie wygląda to źle. Więc idąc dalej, kamera nie ma funkcji jakby nagrywania, ma tylko opcję robienia zdjęć. Nie mamy tutaj też żadnej dodatkowej pamięci, w środku jest wbudowana. Na tej pamięci wewnątrz można zrobić tych zdjęć około 100, więc w tym momencie mogę sobie zrobić zdjęcie laptopa i do tego celu wykorzystujemy sobie ten środkowy przycisk. Jeśli teraz chcemy obejrzeć te zdjęcia, no to w prawo i w lewo je sobie przeglądamy. A tutaj na przykład jest zdjęcie ciasta. <laughs> Tutaj jest zdjęcie Karoliny, którą pozdrawiam. Tak wygląda twarz zrobiona. <laughs> Twarz, jeśli zrobimy sobie tą kamerą selfie. Tutaj są jakieś inne zdjęcia, więc jak widzicie, tych zdjęć tutaj jest dużo i niejako wygląda to bardziej jak zrzut ekranu niż faktycznie zdjęcie. Mamy zapisane wszystkie informacje łącznie z tym, że tutaj jest stan baterii. Jeśli sobie teraz przytrzymamy długo środkowy przycisk, no to oczywiście sobie urządzenie wyłączymy. I myślałem, że przez długi czas, że to jest wszystko. Według komentarzy na BangGood, jeśli się przytrzyma ten środkowy przycisk, no to wchodzi się w dodatkowe menu. Jest to nieprawda. Środkowy przycisk po naciśnięciu pojedynczym robi nam oczywiście zdjęcie, po dłuższym wyłącza nam to urządzenie, ale jeśli przytrzymamy któryś z bocznych przycisków dłużej, wchodzimy sobie w dodatkowe menu i tutaj możemy sobie zmienić tryb. Przede wszystkim tryb auto. Jak się długo nic nie robi, to wychodzi. Tryb auto możemy sobie przełączyć na tryb no auto. <laughs> Mogli to nazwać trochę inaczej. Niemniej jednak chodzi w tym momencie o to, że już jakby blokuje nam się skala, czyli w tym momencie tutaj sobie ustawiamy range, czyli zakres, maksymalny kolor, czyli czerwony, ustawiamy sobie na jakąś konkretną temperaturę i są odwrócone W tym momencie przełączniki. Sprawdźmy sobie, jak wysoko możemy zajechać. 280, 300, ok, możemy dojechać do 300 stopni. No i low możemy sobie ustawić najniżej jak się da do minus 40. Oczywiście też możemy jechać w górę. Jeśli mamy do pomiaru jakąś konkretną rzecz, gdzie zależy nam na jak najlepszym pokazaniu tej gradacji na przestrzeni na przykład, nie wiem, 20 stopni albo coś takiego, no to możemy sobie śmiało tutaj ustawić to, co potrzebujemy. Jeśli chodzi o ten współczynnik E, to jest to emisyjność. Tutaj nie do końca się na tym znam. Różne substancje, różne materiały będą wydzielały jakby podczerwień inaczej i tutaj możemy sobie to dopasować, żeby ten pomiar był dużo bardziej dokładny. Jeśli chodzi o skalę kolorów, no to tutaj jak widzicie mamy taką tęczę przechodzącą od fioletowego, niebieski, cyjan, zielony, żółty, czerwony. Ewentualnie możemy sobie zmienić na skalę, w której jest od niebieskiego do żółtego. Moim zdaniem ta jest dużo bardziej czytelna. No i tutaj zmieniamy sobie datę i czas. Tak jak widzicie teraz na tych ustawieniach praktycznie nic nie widać, bo różnica kolorów jest niejako zbyt... Różnica temperatur, przepraszam, jest zbyt duża, no ale jeśli mamy na przykład coś bardzo gorącego, jak płomień, no to jak widzicie ten płomień w tym momencie widać bardzo dokładnie, podczas gdy mamy z powrotem ten tryb, w którym byliśmy, czyli auto. No i teraz jeśli pojawi się płomień, to automatycznie jakby na tle wszystkiego, co jest, jest najcieplejszy, więc niejako wszystko nam znika. No i widać też, jak gorąca jest ta metalowa końcówka na tle wszystkiego. Więc tak, ciekawa zabawka. <laughs> Myślę, że dla wielu osób nadal jest to zabawka. Natomiast tak jak wspomniałem, firma Daniu, czymkolwiek jest firma Daniu, wypuściła teraz model 32x32, który dodatkowo ma jeszcze kamerę w świetle widzialnym i jeśli dobrze rozumiem, możemy sobie tak jak w dużo droższych kamerach nałożyć jakby obraz widzialny na obraz widzialny, czyli jakbyśmy mieli zwykłą kamerę albo aparat fotograficzny, możemy sobie nałożyć właśnie też ten pomiar ciepła. I jest to moim zdaniem dużo bardziej użyteczne i gdybym w porę się skapnął, że ta firma wypuściła coś takiego, oczywiście poprosiłbym od BangGood ten dużo bardziej zaawansowany model. Niemniej jednak jest to bardzo ciekawy przykład tego, jak powoli tanieje nam pewna technologia, która dotychczas była <laughs> kosmicznie droga i bardzo, to bardzo mnie to cieszy. Myślę, że czas pochodzić po domu i zobaczyć różne rzeczy oczami tej kamery. Pierwszy przykład, jaki przychodzi mi do głowy, to wykrywanie różnych instalacji, które idą pod czymś, a mogą mieć inną temperaturę. Na przykład wydaje mi się, że w ten sposób można nawet znaleźć jakąś rurę albo coś w tym stylu. W każdym razie tutaj mam inny przykład. Pod tymi panelami zainstalowaliśmy sobie matę grzewczą i jak widzicie, bardzo, ale to bardzo dobrze widać ją w naszej kamerze termowizyjnej. <laughs> Z tego samego powodu tutaj też bardzo lubi wygrzewać się kot, a ja od czasu do czasu, chociażby jak robię pizzę albo inne ciasto drożdżowe, zostawiam je tu do wyrośnięcia. Niemniej jednak widzicie bardzo dobrze kształt, widać, gdzie ta mata się kończy. No i ułożyliśmy ją w kształcie takiej litery L, wchodzącej trochę do garderoby i no cóż, włączoną matę jak najbardziej w tym momencie widać. Jeśli zastanawiacie się przy okazji, jak bardzo tej kamerze można wierzyć, jeśli chodzi o wartości pomiaru, to możemy od razu to sprawdzić. Tam, gdzie celujemy, pokazuje nam oczywiście temperaturę jako mid. Najniższa temperatura w kadrze to min, a najwyższa to max. I w tym momencie, jeśli mniej więcej w to samo miejsce wyceluję zwykły pirometr, no to mamy tu jakieś 32 stopnie, a kamera pokazuje jakieś 34, więc wydaje mi się, że nie jest najgorzej do takich rutynowych pomiarów, zwłaszcza takich, gdzie znajdujemy coś dużo cieplejszego od otoczenia, jest <laughs> zupełnie, zupełnie wystarczająco. Kot sobie poszedł i widać miejsce, w którym <laughs> leżał, bo oczywiście zadziałał trochę jak izolator i w tym momencie te panele dużo bardziej w tym miejscu się podgrzały. Mega, mega ciekawa sprawa. Jeśli chodzi o kolejne zastosowania, to oczywiście wszelkie kwestie natury ociepleniowej i okazuje się, że ja też mam taki problem. Po drugiej stronie tej ściany jest dziupla wydziobana <laughs> przez dzięcioła i wydawało mi się, że nie będzie to problemem, ale najwidoczniej dziupla jest bardzo, ale to bardzo głęboka i wydziobał tyle izolacji, tyle styropianu, że w tym momencie mamy tutaj ewidentnie dużo chłodniejsze miejsce. Z czasem to oczywiście może oznaczać różne problemy natury nie tylko ociepleniowej, ale też skraplania się na materiałach i no generalnie trzeba będzie w końcu coś z tym zrobić. Niestety dziupla jest jakieś 20 metrów nad ziemią, więc <laughs> nie do końca wiem, jak to na razie ugryźć, ale jak widzicie, w tym trybie auto mamy ewidentny przykład tego, że ten środek tutaj dokładnie na styku, niejako w rogu jest chłodniejszy. Mamy tutaj wielką, <laughs> ziejącą, chłodną dziurę, która jest 3, może 4 stopnie chłodniejsza, ale ewidentnie ma to wpływ na izolację naszego budynku. Więc w tym momencie, jeśli wezmę sobie pirometr i faktycznie sprawdzę sam róg, to ma 18 stopni, a wystarczy już jakieś 40 cm dalej zmierzyć i ściana ma 20, nawet dalej ma 21, <laughs> więc w tym momencie, no cóż, będę musiał poszukać naprawdę wysokiej drabiny i coś zrobić z tą dziuplą. Kolejny przykład to sprawdzanie komponentów elektronicznych. Jeśli mamy dużą płytkę, na której jest sporo komponentów, coś nam nie działa, coś się zwiera, najczęściej będzie się też grzało i tutaj zasymulujmy sobie takie zjawisko. Przez przypadek <laughs> podłączmy coś nie tak, jak powinniśmy. No, poza faktem, że od razu regulator na tej płytce się pali i wydziela dużo dymu, no to w tym momencie będziemy to również widzieli na naszej kamerze. Niestety w przypadku tej kamery nie mamy warstwy widzialnej, więc w tym momencie widzimy co najwyżej tylko, że coś na naszej płytce się nagrzewa i to nagrzewa się mocno. Niemniej jednak znalezienie w ten sposób jakiegoś komponentu i tak byłoby trudne, choć oczywiście dzięki kamerze, a biorąc pod uwagę, że na przykład jest wcelowana tylko w część naszej płytki, bylibyśmy to w stanie zapewne dużo łatwiej namierzyć. No i nawet jeśli ta różnica temperatur nie jest zbyt duża, to kamera to w miarę wyłapuje, więc pod tym względem jest spoko. Kontynuując temat elektryczności, może się zdarzyć na przykład, że mamy jakąś instalację i kable są trochę za cienkie. Jak znaleźć takie miejsce? Bardzo proste. Jeśli tylko przez taki kabel płynie prąd, a kabel faktycznie jest za cienki, no to zacznie się on grzać. I dla przykładu tutaj nasz w miarę tani chiński czajnik <laughs> i kabel, który doprowadza do niego prąd. W tym momencie czajnik pobiera jakieś 2000 watów i jak widzicie, zaczyna się coraz bardziej <laughs> świecić w naszej kamerze. No, jest to bardzo, to bardzo ciekawe, widać go bardzo, ale to bardzo dokładnie. Różnica temperatury nie jest zbyt duża, bo to jest dosłownie, nie wiem, 2 stopnie, ale jak widzicie, już jest to na tyle dużo, by nasza kamera to uchwyciła. Jeśli mamy podobną sytuację na przykład między jakimś kablem, chociażby w waszym warsztacie, jeśli na przykład dużo spawacie, no to w tym momencie możemy sobie zaobserwować, jeśli tylko takie kable są na wierzchu, czy wszystko działa tak, jak powinno, czy na przykład tej instalacji nie należałoby wymienić na takiej z kabla grubszego. To wszystkie przykłady, jakie przychodzą mi do głowy, więc teraz chciałbym Wam pokazać jeszcze, jak to wygląda, jeśli chodzi o podłączanie kamery do komputera. Mamy tutaj USB mikro i w tym momencie, gdy ją sobie podłączymy, to ona zaczyna się ładować. Nam się otwiera, jak widzicie, wewnętrzna pamięć i tutaj mamy wszystkie zdjęcia, które robiliśmy, więc w tym momencie mamy tutaj te wszystkie zdjęcia. Tak jak wspomniałem, są to raczej zrzuty ekranu niż <laughs> do końca zdjęcia. Niemniej jednak nawet ciekawe jest to zjawisko, że na niektórych zdjęciach widać taką jakby siatkę pikseli. Jak się to policzy, to faktycznie taki jeden piksel ma 12 na 32, jeśli dobrze pamiętam, 24 na 32, przepraszam. Czyli w tym momencie każda taka komórka w pewnym stopniu jest jakby przez kamerę uśredniana, nazwijmy to. Dzięki temu ten powstający obraz jest dużo bardziej dokładny. Jeśli chodzi o same zdjęcia, to nie ma jakiegoś szału. Wymiar to jest 240 na 320 pikseli. Pokaż, kotku, co masz w środku. O, bardzo ciekawa konstrukcja, wykorzystująca jakieś takie śmieszne tulejki. Swego czasu pamiętam, jak szukałem desperacko czegoś takiego do robienia noży i trudno było to gdziekolwiek kupić. Jeśli chodzi o samą konstrukcję, no to tak jak wspomniałem, jest to ewidentnie akryl cięty laserowo. Może być trochę kruchy, więc wydaje mi się, że w tym momencie trzeba z tym urządzeniem obchodzić się bardzo delikatnie. Bateria jest, jak widzicie, dość potężna. Jest tutaj dodatkowo przyklejona. Jest to ewidentnie jakiś pakiet litowo-polimerowy, więc trzeba z nim ostrożnie, ale jest bardzo pojemny i przez cały ten czas, jak dla Was nagrywałem, kamera chodziła jakieś pół godziny, no to w tym momencie nie było żadnego spadku, mam wrażenie, ewidentnego, nawet o piksel gdzieś tam nie obniżył się stan na wyświetlaczu. Z samej płytki no, dużo nie wywnioskuję, bo się na tym nie znam, ale no, wydaje mi się, że jest to ewidentnie jakiś custom. No i tutaj mamy oznaczenie producenta IRMLX V001, <laughs> czyli ewidentnie jest to jeden z pierwszych prototypów, które kiedykolwiek zrobili. Nie ma tutaj niestety daty. Zastanawiam się, czy to jest coś, co opracowali jakoś niedawno, czy raczej jest to coś, nad czym pracują już od dawien dawna. Ale tak, sam moduł, jak widzicie, jest po środku, zajmuje na tej płytce dość mało miejsca. W tych rzeczach, które można ściągnąć ze strony producenta, jest dokładna informacja, co to za moduł i no praktycznie jest to żywcem skopiowany PDF od producenta, który je robi. Podsumowując, bardzo ciekawa zabawka i zdecydowanie zaspokoiła moją ciekawość. Generalnie fajnie widzieć, że technologia kamer termowizyjnych staje się po prostu tańsza i niebawem mam wrażenie, że za te same pieniądze będziemy w stanie kupić coś jeszcze fajniejszego. Może nie tak tanio jak zwykły pirometr, który można kupić za 30-40 zł w tym momencie, no ale nadal jest to coś, co póki co było dla zwykłych zjadaczy chleba raczej nieosiągalne. Teraz za około 700 zł mamy coś, co no cóż, będzie namiastką przynajmniej kamer dużo droższych. No, nie jest to FLIR, umówmy się, ale nadal, jeśli macie jakieś drobne potrzeby gdzieś warsztatowe do posiadania tego typu urządzenia, no to fajnie, że coś takiego się pojawia. Oczywiście tego konkretnego urządzenia pewnie nikt z Was nie kupi, biorąc pod uwagę, że firma Daniu wypuściła już coś nowego. Niemniej jednak linki do wszystkich kamer, o których wspomniałem, znajdziecie w opisie. Bardzo ciekawi mnie, co dalej będzie z tymi urządzeniami wypuszczanymi właśnie przez Daniu, czy za jakiś czas, korzystając teraz z doświadczeń z tych najnowszych modeli, wypuszczą jeszcze coś ciekawszego. Myślę, że gdy następnym razem Banggood będzie się do mnie odzywało, to zażyczę sobie kolejny model i sobie je jakoś tam porównamy. Jestem bardzo ciekaw, jakie funkcje ma ten ten model właśnie z tą warstwą wizualną, no bo chociażby do tego diagnozowania elektroniki, gdzie faktycznie możemy sobie niejako od razu zrobić zdjęcie naszej płytki z wszystkimi komponentami widocznymi jak na dłoni i tym, jakie mają temperatury. No, wydaje mi się, że pod względem jakiejś diagnostyki to będzie bardzo, ale to bardzo użyteczne. Dobra, nie przedłużam i tak filmik pewnie będzie długi i rozwlekły. Powoli wracam <laughs> z mojego wakacyjnego latargu do robienia filmów, więc mam nadzieję niebawem pojawią się już kolejne materiały. No cóż, będę się z Wami żegnać. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.